Po kilku minutach e, mieszania w trybie pulsacyjnym, czyli tak, e, masa wygląda w ten sposób. Nie martwcie się o bąbelki powietrza, one znikną. E, Jest trochę bardziej gęsta. E, Możecie znaleźć receptury, które mówią, żeby nawet tak trzydzieści minut blendować. Ja mając wolnowar tego nigdy nie robię, z tego względu, że nie będę stała po prostu nad toksycznymi oparami przez trzydzieści minut. Nie martwcie się, one za niedługo zaczną się neutralizować i mydło zacznie pachnieć naprawdę, naprawdę ładnie. To, co teraz zrobię, to po prostu wyciągniemy sobie bezpiecznie nasz blender. Końcówkę właściwie możemy potem w-, albo włożyć do wolnowaru, żeby się saponifikowała, albo dokładnie umyć. Przykryjemy wszystko za pół godzinki i wrócimy sobie za pół godziny. Za pół godziny bardzo ładnie powinno wszystko gęstnieć. W dużym skrócie to, co teraz robimy, to zaglądamy co jakiś czas, co na przykład dwadzieścia minut i troszeczkę będziemy blendować. Nie cały czas, ale po prostu troszeczkę. I zaproszę Was za jakiś czas, zobaczycie, jaki, jaka po prostu jest zmiana w konsystencji tego mydła. Jak na razie to, co widzicie, zmienił się Wam troszeczkę kolor, tak? Zrobiła się taka maść, taka trochę miodowa i rzeczywiście troszeczkę to mydełko zgęstniało. Także na razie to tyle. Nic jakby się nie dzieje tutaj strasznego. Do sczytania. Hej, hej! Cześć, cześć kochani, wracamy do naszego mydełka Savon Noir. Ja równocześnie przestawiłam się na inny aparat, może teraz będziecie wszystko lepiej widzieć. Tak wygląda nasze mydło po około pół godziny. To, co zrobiłam, to po prostu przez piętnaście minut, za piętnaście minut po zrobieniu jeszcze go raz przeblendowałam. Nadal nie jest jeszcze w pełni zmydlone, czuję tutaj K O H, natomiast na pewno zobaczycie, po prostu czuć taki nieco drażniący zapach, dlatego ja Wam mówię recepturę, która nie wymaga zbyt dużego stania nad tym. I po pół godziny można to mydło jeszcze kilka minut poblendować. O, wpadło chyba odrobinkę lawendy. I to, co bym chciała, żebyście zobaczyli, to to, że to mydło znacząco zgęstniało. Mydlany, widzicie? W przepiękny sposób to mydło już się nam zaczyna zmydlać. Wystarczy, że zamieszamy i ono już utrzymuje tutaj swoją konsystencję. Widzicie to na pewno, tak? Robi się jakby taki, o, widzicie, budyń, który się utrzymuje i to znaczy, że jest to idealnie, bardzo dobrze. Od tej pory właściwie nie musimy nawet blendować. Ważne jest po prostu, żeby co jakiś czas je zamieszać, więc ja sobie będę tutaj podchodzić i mieszać. Nie martwcie się też bąbelkami powietrza zbytnio. One tutaj raczej powinny same zniknąć, ale po to Wam piszę, żebyście widzieli, o, co się tutaj dzieje z tym mydłem, jak bardzo ono zaczyna gęstnieć. Teraz czekamy, żeby było przeźroczyste.
Pani, zaglądamy do naszego mydełka czarnego i patrzymy, co się tutaj dalej stanie. I to, co się dzieje, to niesamowita rzecz. Mydło zaczyna się gotować, przechodzi do następnej fazy, do fazy gotowania. W ogóle czuję się, jakbym trochę coś nielegalnego robiła. Widzicie, pojawia się taka piana, on zaczyna ciemnieć po bokach i od tego czasu, który, tak jak mówię, to jest około mniej więcej trzy godzinki w zależności od tego, jak gotuje wasz wolnowar, takie mydło trzeba co jakiś czas przemieszywać. To, że ono robi się ciemne, to bardzo dobrze, ma być czarne, bo to w końcu czarne mydło. Ale właśnie jak się Wam zaczyna gotować, to wiedzcie, że coś się dzieje i że jest to bardzo, bardzo dobry znak. I teraz co jakiś czas, naprawdę co dwadzieścia minut, co jakiś czas trzeba przychodzić i przychodzić i sobie przemieszywać, żeby było wszystko ok, żeby się nie przypaliło. Raczej w wolnowarze się nie przypali, ale jakbyście widzieli, że za szybko się Wam gotuje, czy za często coś tam się dziwnego dzieje, to sobie zawsze można zmniejszyć temperaturę, nie ma problemu, nie? Specjalnie ustawiłam tutaj na mm, godzinnik, to się nazywa godzinnik, minutnik, żebyście po prostu, żebyśmy wiedzieli, jak szybko w tym wolnowarze to się robi, ale tak naprawdę to wiecie, gotujemy na oko, tak? Każdy garnek jest inny. No. Niech sobie dalej tutaj robi, no. Hej, hej kochani, i wracamy po ponad godzinie gotowania. Zobaczcie, jak czarne mydło wygląda teraz. Jest zupełnie inne. Zaczyna wchodzić w fazę żelu, co widać tutaj, tak? Na pewno na sto procent. Bardzo zresztą przyjemnie to wygląda. Jeszcze nie jest gotowe. Myślę, że jeszcze spokojnie tutaj godzinkę, półtorej jest to optymalnie. Natomiast zaczyna się rzeczywiście, widzicie, robić takie raz, że żelujące, lekko przeźroczyste, jest jeszcze za jasne, ale zdecydowanie idzie w kierunku e, typowego savon noir, jeśli chodzi właśnie o gotowanie. Ja cały czas to robię, na chwileczkę włączam na dwójkę, na początku, teraz zrobię to na jedynce. Oj, na jedynce nadal jest <laughs> gorące, jak widać. E, no i co? I czekamy dalej. Myślę, że spokojnie jeszcze godzinkę tutaj nam to zajmie na luzie, na luzie godzinkę. Aha, no i to oczywiście zależy, z jakiej ilości robicie, tak? To jest mała ilość, natomiast im więcej byście zrobili, jeśli podwoicie przepis albo potroicie, no to wiadomo, że wtedy będzie się całość dłużej gotować. I zaczyna się neutralizować, ale jeszcze nie pachnie tak całkiem mydlanie, jeszcze pachnie troszeczkę, jeszcze to K O H czuć, także wiecie, gotujemy dalej, zamykamy i gotujemy, ale widzicie, coś się, coś się dzieje. Hej, hej! Okej, kochani, czas zobaczyć nasze dzieło po trzech i pół godzinach gotowania. Ja też jestem troszeczkę zmęczona, u mnie jest jedenasta, także wiecie, nie jest łatwo. Zauważcie, co się dzieje. Zauważcie, że tutaj, na przykład w tym miejscu, robi się takie właśnie błyszczące to mydełko i takie ono ma być. Na pewno rano, kiedy przyjdę, okaże się, że o, widzicie, tutaj także jest taka błyszcząca po prostu frakcja. Zaraz Wam tutaj dam. I e, okej, wiem, że teraz nie wygląda super, ale trudno, ważne, żeby był żeby pokazać zasady działania. I rano na pewno jeszcze troszeczkę kolor się zmieni. Ono również nieco może stwardnieć. Jak widzicie, jest go teoretycznie niewiele, natomiast jest to takie mydło bardzo, bardzo wydajne. W innym filmie Wam pokażę, jak to wygląda. Dodałam już teraz i dodam jeszcze trochę. Tutaj mam pomarańcze razy dziesięć. Już teraz dam trzy kropelki i jest naprawdę niesamowita. Tutaj mam od mydełka, jestem zabrudzona. Zamierzam kilka dać kropelek teraz, z tego względu, że no już jest noc. Czy ja mówiłam, że już jest prawie w pół do dwunastej? A ja nie mam za bardzo, <laughs> um, za bardzo po prostu siły, żeby jeszcze poczekać dzisiaj na to, aż się schłodzi. Generalnie około czterdziestu stopni, kiedy ma nasze mydełko, bardzo dobrze jest dodawać olejki eteryczne. Ta pomarańcza razy dziesięć jest niezwykle, niezwykle skoncentrowana, więc naprawdę wystarczy odrobinka i pachnie bardzo fajnie, jak takie landryny, landrynki pomarańczowe. Także to tyle, co wam chciałam pokazać. Jutro jeszcze przepakujemy to ładnie do słoiczka, zrobię sobie zdjęcia, skorzystam ze światła dziennego. Będę mogła też odrobinkę właśnie doprawić jeszcze olejkami eterycznymi. Zobaczymy, jak to wyglądać będzie nad ranem. Jeśli macie wolnowar, to nie zapomnijcie o jednej rzeczy, mianowicie o wyłączeniu funkcji automatycznego podgrzewania. Jeśli takie macie. O, jeszcze pięć kropelek, sześć olejku tymiankowego. Naprawdę więcej nie trzeba. No i proszę bardzo, ugotowaliśmy mydło, drodzy Państwo. Prawdziwe mydło typu savon noir. Pomarańczowo-tymiankowe. No, do czytania, do miłego. Do zobaczenia, zapraszam na bloga. Hej, hej! Także, no i oczywiście e, zrobię Wam update, jak to będzie nad ranem sobie jeszcze wyglądać. Wyłączam teraz um, ten do czytania. Pa, pa!